Cześć, mówią do Was Maciej Krysiński Na co dzień zarządzamy sklepem Almamet.
I Jakub Olszewski.
Zrealizowaliśmy już miliony zamówień i chcemy dzielić się wiedzą, doświadczeniem i najlepszymi praktykami.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Cześć, Jakub.
Cześć, Maćku.
Jakubie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat dwóch w naszej ocenie jednych z ważniejszych, bynajmniej metod, które możemy wprowadzić już od dzisiaj na naszych kontach Allegro, a które zwiększą naszą wyszukiwalność oraz przede wszystkim konwersję naszych ofert na Allegro.
Tak, ale zacznijmy od samego początku, bo tytuł oferty wydaje się dosyć prozaiczny, prawda? Mogłoby się wydawać, że wystarczy wpisać tam kilka słów i możemy zacząć sprzedawać. Natomiast wiemy o tym, że Allegro wprowadza tam pewne zasady, o których chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać. W związku z czym moje pytanie, co można, a czego nie można umieścić w tytule Allegro?
Zacznijmy od tego, że tytuł powinien być jak najbardziej opisowy. Przede wszystkim powinniśmy zrezygnować z tak często powtarzalnych fraz w jednym tytule, typu buty sportowe, buty sportowe do biegania, buty sportowe męskie. W jednym tytule to brzmi jak spam i faktycznie tym spamem jest. To jest jeden z elementów, których powinniśmy się wystrzegać na naszych ofertach.
Tak, dokładnie. To jest coś, co często możemy zauważyć w listingach Allegro. Samo nadużywanie słów kluczowych nie wpływa pozytywnie na naszą sprzedaż, wręcz przeciwnie. Sprawiamy tym wrażenie, że nie znamy zasad, a jak dobrze wiemy, Allegro bardzo mocno monitoruje takie zachowania. I musimy tutaj też wiedzieć o tym, że Google wchodzi w grę, ponieważ oferty z Allegro wyświetlają się też w wynikach wyszukiwania Google'a, a Google też bardzo mocno to monitoruje.
Dokładnie tak jest. Bardzo często spotykamy oferty, które mają frazy typu tanio, najtaniej, promocja oraz wszelkie inne marketingowe chwyty, które w zasadzie, Jakub, nie działają. Nie działają, a co więcej narażają nas jako klientów Allegro, jako sprzedawców na marketplace Allegro na kary oraz obniżenie punktów jakości konta. Dlaczego to jest niedozwolone? No to też jest ciekawe pytanie. Pewne zmiany i pewne zapisy regulaminowe determinują też zewnętrzni dostawcy, tak jak w tym przypadku wspomniany przez Ciebie Google. Google też nie zezwala na stosowanie tego typu fraz w tytułach produktów. No a jak wiadomo, Allegro prezentuje swoje oferty w kampaniach Merchant Center na Allegro.
Mhm. W takim razie rozwiejmy wszelkie wątpliwości na temat zapytania, które bardzo często przejawia się na wszelkich forach dotyczących samej sprzedaży online. Mianowicie informacje w tytule odnośnie szybkiego czasu wysyłki czy miasta, z którego to zamówienie jest realizowane. Wielu sprzedawców uważa, że to jest bardzo ważna informacja dla kupujących.
I niewątpliwie taka, Jakub, jest. Natomiast zgodnie z tym, co wcześniej wspomniałem, Allegro bardzo skupia się na tym, aby produkt był jak najbardziej opisowy i faktycznie skupił się na samym produkcie. Tego typu atrybuty, o których wspominasz, czyli lokalizacja, czas gwarancji na przykład, czy czas wysyłki, tak? To są parametry, które są do uzupełnienia bezpośrednio w ofercie produktu i w ofercie one też widnieją. Samemu marketplace'owi za Allegro zależy na tym, aby tytuł naszego opisu, tytuł naszego produktu, przepraszam, dotyczył faktycznie samej rzeczy, którą chcemy kupić, a dodatkowe frazy, dodatkowe treści marketingowe w tym momencie są kompletnie niepotrzebne.
Mhm.
W takim razie wyobraźmy sobie sytuację, w której przejmujemy konto, gdzie mamy około 1000 ofert, powiedzmy. Wytłumacz, Maćku, jak zabrałbyś się za weryfikację wszystkich tytułów pod kątem tych niezgodności, o których mówimy?
To już nie jest takie proste. Istnieje parę metod, które możemy zastosować. Jedną taką najszybszą, którą możemy zrobić w zasadzie już, to jest przefiltrowanie naszego listingu po trafności ofert. Następnie przejście na koniec tego listingu, czy na ostatnią stronę naszych ofert. No i z reguły w tamtych produktach, które znajdują się na końcu naszego listingu, coś jest nie tak. Parametrów, które mogą być niezgodne z regulaminem i które powodują, że nasza oferta nie konwertuje, jest kilka. Dzisiaj skupiamy się na tytułach, będziemy jeszcze mówić o miniaturach oraz o samych opisach produktu. Natomiast od tego powinniśmy zacząć wertowanie. Jednym z najlepszych rozwiązań i najbardziej skutecznych, bo to wspomniane jest tylko takie powierzchowne, ale jednym z najskuteczniejszych rozwiązań jest faktycznie wejście w regulamin Allegro, sprawdzenie, jakich fraz stosować nie można, stworzenie własnej bazy takich słów kluczowych, słów fraz niedozwolonych i przefiltrowanie naszego listingu pod kątem właśnie tych treści. Wtedy jesteśmy w stanie wyłuskać i wydestylować najbardziej problematyczne produkty, a następnie zmienić ich tytuły. No tylko jak zmienić te tytuły, tak? To też jest bardzo istotny temat, który chcę jeszcze szybko poruszyć w formie dygresji. Nie chodzi o to, żeby usunąć tą niedozwoloną frazę i pozostawić tytuł opisu w ilości, nie wiem, 50-40 znaków, skoro możemy sobie pozwolić na aż 75. Najlepszym rozwiązaniem, które my też praktykujemy, jest zastąpienie tej usuniętej przez nas frazy frazą, która jest wyszukiwalna częściej przez użytkowników, albo najczęściej przez użytkowników w kontekście produktu, który akurat edytujemy. Takie frazy, które są najczęściej klikalne, możemy znaleźć w Google, przepraszam, w Allegro Analytics. Jest tam odpowiedni raport, który wskazuje nam słowa kluczowe, które są najczęściej w kontekście akurat naszej oferty wyszukiwane przez klientów. Myślę, że taka metoda i zastąpienie tych niedozwolonych fraz właśnie tymi wyszukiwalnymi jest najlepszą praktyką, którą powinniśmy stosować, ale na co jeszcze powinniśmy zwrócić uwagę? Skoro nasza oferta nie konwertuje i faktycznie mogła naruszać regulamin, no to warto tę ofertę usunąć i wystawić od nowa z już odpowiednim tytułem.
Czyli im niżej oferta w rankingu pod kątem wyszukiwania w trafności, tym bardziej powinniśmy się jej przyjrzeć, tak?
Dokładnie tak jest, choć mogą być oferty, które konwertują, a które mają na przykład tytuł nie do końca zgodny z regulaminem albo które nie wykorzystują w pełni na przykład pełni swojej przestrzeni do wpisania tytułu, no to jednak warto się nad tym skupić. I faktycznie te, które są na samym dole, one z jakiegoś powodu nie konwertują. O ile to nie jest cena i o ile to nie jest na przykład miniatura, o której też będziemy mówić, wtedy bardzo warto skupić się na tytule.
Co się dzieje, jeśli te tytuły zostaną przez nas poprawione? Czy te oferty mają naprawdę szansę na zyskanie większej widoczności?
Zgodnie z tym, co wcześniej powiedziałem, tak, o ile zastosujemy pewne praktyki, które Powinny nam przede wszystkim tą ofertę wybić wyżej w wyszukiwaniu. A to wyszukiwanie możemy sobie polepszyć poprzez zastosowanie w tytule tej aukcji fraz, które są częściej klikalne. Pozwól, że przedstawię Ci jeden przypadek, który mieliśmy u siebie. To był produkt ciśnieniomierz i to był ciśnieniomierz naramienny, czego my też w samym tytule nie uwzględniliśmy, a fraza była dosyć często wyszukiwana przez klientów. Faktycznie zmiana, usunięcie tej aukcji, wystawienie nowej z prawidłowym tytułem spowodowała dużo większą konwersję naszego produktu.
A co może się stać w momencie, kiedy ktoś ze sprzedających zignoruje te zasady? Jakie możemy ponieść tego konsekwencje?
Konsekwencje, jakie możemy ponieść z tytułu nietrzymania się regulaminu Allegro, mogą być docelowo dosyć dla nas dotkliwe. W pierwszej kolejności oczywiście są to ostrzeżenia ze strony marketplace'u. Te ostrzeżenia mogą kończyć się tym, albo mogą powodować to, że nasze konto zostanie w pewnym stopniu ograniczone do używania niektórych narzędzi albo na przykład do edycji naszych ofert.
Wyprowadź mnie z błędu, ale wydaje mi się, że najgorsze, co może nam się przydarzyć w tym przypadku, to zawieszenie konta, prawda?
Dokładnie tak jest, natomiast tego typu sytuacje zdarzają się naprawdę w patologicznych przypadkach. Pozwól, że przedstawię Ci pewną <clears throat> okoliczność, w której możemy naprawdę tych punktów stracić dużo. Pierwszy błąd, który zgłosi na przykład konkurencja lub administratorzy Allegro zauważą to na naszej ofercie, to jest minus 20 punktów w punktach jakości konta. Kolejny błąd to już jest minus 40, ale co ważne, on musi być zgłoszony w kolejnym tygodniu, tak? W kolejnym tygodniu trwania naszej oferty czy naszych ofert. Natomiast jeżeli w trzecim tygodniu błąd się będzie powtarzał i na przykład konkurencja zgłosi również ten sam nieregulaminowy zapis, to już jest 80 punktów. W ciągu 3 tygodni możemy stracić 140 punktów z punktów jakości naszego konta. A w kontekście sytuacji, w której klient, w sensie sprzedawca Allegro ma naprawdę niską jakość konta, no to już może być dosyć dotkliwy problem. I ten problem właściwie może nawet się finalnie skończyć tym, że konto po prostu zostanie przyblokowane.
To, co powiedziałeś, przywodzi mi na myśl lawinę, która się toczy i naprawdę, jeśli w odpowiednim momencie nie zareagujemy, możemy znaleźć się w poważnych tarapatach.
Dokładnie tak jest, ale nie tylko stracimy na widoczności, ale przede wszystkim stracimy też na wiarygodności jako sprzedawca.
Dobra, a co z tą konkurencją? Czy często zdarza się, że inni sprzedawcy zgłaszają nasze błędy w tytule?
To jest tylko hipotetyczny element, nad którym możemy gdybać, czy faktycznie to konkurencja nas zgłasza, czy to jednak administratorzy Allegro mają tak fantastyczny weryfikator naszych tytułów, że są w stanie na bieżąco wyłapywać błędy. Z rozmów, które my toczymy na co dzień, nawet z przedstawicielami marki Allegro, okazuje się, że najlepszym weryfikatorem są w rzeczywistości sprzedawcy i to oni najczęściej zgłaszają wszelkie niedociągnięcia w naszych tytułach, nierzadko też stosując wcześniej wspomnianą przez nas praktykę. Czym się pan zajmuje na co dzień?
No wiesz, jestem takim gościem, który zajmuje się zgłaszaniem tych nielegalnych tytułów na Allegro. Jak ktoś wystawia coś, co nie pasuje, od razu wysyłam zgłoszenie. Tylko prawdziwi wojownicy wiedzą, jak zadbać o porządek na tej platformie. Rozumiesz?
Czy są jeszcze jakieś obszary, które wchodzą w codzienny zakres Pana obowiązków?
Błędne miniatury. Widzę takie rzeczy, wiesz? Ta zła grafika, ta nieodpowiednia wielkość, to ja z miejsca raportuję. To nie jest miejsce na byle jaką miniaturę.
Czyli w takim razie najlepiej trzymać się zasad i po prostu nie dawać konkurencji do powodów do zgłaszania nas.
Tak, trzymanie się zasad nie tylko pomoże nam w sprzedaży, ale będziemy się prezentować jako faktycznie profesjonalni sprzedawcy.
Myślę, że to bardzo dobra lekcja dla naszych słuchaczy. Trzymanie się zasad jest kluczowe, jeśli chcecie, żeby wasze oferty były widoczne i skuteczne.
Myślę, że kluczem do sukcesu w kontekście tytułów jest jednak bieżąca analiza naszych ofert pod kątem ich jakości tytułów oraz miniatur, o których wkrótce też będziemy mówić. Kolejny temat, który Wam obiecaliśmy, to jest wykorzystanie miniatur na naszą korzyść. Porozmawiamy o elemencie, który w zasadzie jest pierwszym elementem styczności klienta z naszą ofertą i przede wszystkim poruszymy temat tego, w jaki sposób tą miniaturę zastosować, aby wyróżniała się na tle innych ofert na marketplace Allegro.
Takim jednym z obecnie najpopularniejszych trendów w samym Allegro jest używanie grafik pomocniczych. Pomagają one klientom lepiej zrozumieć, do czego tak naprawdę służy dany produkt. Na przykład, jeśli sprzedajesz spray na komary, co jest oczywiście śmiesznym przykładem, ale bardzo dobrze obrazującym to, co chcemy przekazać. Obrazek komara, który może pomóc kupującemu zobaczyć, jak produkt działa w praktyce.
No dobrze, ale w tym wszystkim najważniejsze jest, żeby przede wszystkim konsumenta nie wprowadzać w błąd. No i przede wszystkim, żeby sam produkt był w 100% ten pomocniczy obrazek był w 100% zgodny z samym produktem. Dlatego teraz powiedz mi, Jakubie, czy obrazek komara obok wspomnianego sprayu na komary nie może klientowi, albo czy istnieje takie ryzyko, że klient może go potraktować jako dodatek do produktu?
Tak. To, co powiedziałeś, to jest jedno z kluczowych ryzyk, które musimy ponieść w momencie, kiedy dajemy taką miniaturę do oferty. Choć wydaje się to kuriozalne, to faktycznie może mieć miejsce. Jeśli grafika sugeruje, że komar jest w zestawie z produktem, to wkraczamy w taki obszar, który może wprowadzać klientów w błąd, prawda? Musimy wiedzieć o tym, że Allegro bardzo zwraca na takie rzeczy uwagę i musimy być pewni, że grafika nie tylko wspiera rozumienie produktu, ale nie wprowadza fałszywego obrazu tego, co oferujemy.
Czyli obrazek pomocniczy w sytuacji, w której wskazuje <clears throat> pewną funkcjonalność produktu, no i w jasny sposób informuje użytkownika, że to nie jest część składowa, tylko w pewnym stopniu wspomaga w wybraniu odpowiedniego artykułu, jest jak najbardziej akceptowalny w regulaminie Allegro. A teraz powiedz mi, czy przedstawianie niektórych urządzeń w trakcie użycia, tak jak na przykład ciśnieniomierz na ramieniu, czy to jest pomysł, który jest akceptowalny przez regulamin?
Jasne, że tak i to jest bardzo dobry przykład. Sami go wykorzystujemy tak naprawdę i grafika osoby używającej ciśnieniomierz w kontekście opisu produktu jest dozwolona, tak? Bo faktycznie ilustruje, jak wygląda jego zastosowanie. Ważne jest, żeby ta grafika była jasna i profesjonalna. Nie chodzi tylko o to, żeby przyciągnąć uwagę klienta, ale żeby przekaz był zgodny z tym, co oferujemy.
Musimy pamiętać o tym, że ta grafika nie może wprowadzać w błąd co do samej zawartości zestawu i zatem jeśli sprzedajemy spray na komary, to nie powinniśmy dodawać zdjęcia, które mogłyby sugerować, że sprzedajemy ten spray w zestawie z komarem.
Czyli ten balans pomiędzy przyciąganiem uwagi a zachowaniem przejrzystości jest w zasadzie tym zasadniczym elementem, nad którym powinniśmy skupić swoją uwagę. A powiedz mi teraz, wykorzystanie sztucznej inteligencji w kontekście naszych miniatur może nas narażać na pewne obostrzenia prawne, tak? Czyli praw autorskich. Rozumiem, że na to też powinniśmy zwrócić uwagę.
Masz rację. I grafiki generowane przez sztuczną inteligencję to przyszłość, to musimy sobie przyznać. Można je łatwo dopasować do specyficznych potrzeb produktu, ale to niestety wiąże też się z dodatkową odpowiedzialnością, bo AI może stworzyć coś naprawdę unikalnego. Niestety w związku z tym musimy się upewnić, że to jest w 100% produkt czy zdjęcie, które zostało przygotowane przez nas i nie kopiują one żadnych istotnych elementów chronionych prawem autorskim.
Technologia, pewnie się zgodzisz, daje nam w ostatnich latach olbrzymie możliwości, które możemy wykorzystać na właśnie miniaturach na własną korzyść. W tym wszystkim należy pamiętać o punktach ujemnych, które możemy otrzymać w sytuacji, w której nasza miniatura jednak ten regulamin narusza. Punkty ujemne mogą się wiązać z, powiedzmy, pewnymi ograniczeniami, o których wspominaliśmy chwilę wcześniej, nałożonymi na nasze konto. Tutaj również może być zachowany podobny schemat, który przedstawialiśmy chwilkę temu. O tym też należy pamiętać, aby treści, które mają na celu wyróżnienie naszego produktu albo elementy w grafice, które mają na celu wyróżnienie naszego produktu na tle konkurencji, muszą być naprawdę dobrze przemyślanym elementem, ponieważ to one mogą nas później narażać na ujemne punkty jakości konta.
Zgadza się. To wymaga pewnej dozy ostrożności, prawda? Więc podsumowując, jeśli planujemy dodać taką grafikę do naszej oferty, pamiętajmy, żeby ona była zgodna z funkcją produktu. Nie wprowadzała klientów w błąd i była estetyczna. Jeśli sięgamy po sztuczną inteligencję do tworzenia grafik, upewnijmy się, że te grafiki są nasze i nie naruszają praw autorskich.
A powiedz mi teraz, Jakubie, czy ta zasada, którą stosowaliśmy w przypadku tytułów, czyli mamy błędny tytuł, usuwamy ofertę, dodajemy nową i wtedy możemy mieć lepsze efekty w trafności naszego wyszukiwania, również jest stosowana w przypadku miniatur?
Zdecydowanie tak, ponieważ w tym przypadku zależy nam na poprawnej konwersji oferty. Jeżeli chcemy, aby te skutki wprowadzonych zmian przez nas przyniosły nam szybszy efekt, to powinniśmy to zrobić na świeżo wystawionej nowej aukcji, tak żeby ta konwersja od samego początku była na odpowiednim poziomie.
Jedna rzecz mnie jeszcze, Jakub, zastanawia, o której słyszałem, ale nie wiem, jak to w praktyce wygląda. Mianowicie powierzchnia grafiki, wszystkich grafik, który używamy w miniaturze, ona nie powinna przekroczyć pewnych parametrów. Jak to dokładnie w praktyce wygląda?
Tak, my jako sprzedający powinniśmy skupić się na tym, aby oferowany przez nas produkt zajmował jak największą część tej miniatury. Wiadomo, miniatura włącznie z tytułem w pierwszej kolejności przyciągają klienta do zakupu.
Powinniśmy się skupić na tym, żeby te odległości pomiędzy krawędzią miniatury a oferowanym produktem wynosiła około 10 pikseli, a przede wszystkim powinniśmy się skupić na tym, aby powierzchnia samego produktu nie stykała się z krawędzią miniatury, ponieważ to może zostać już błędnie zinterpretowane przez bota Allegro i narazić nas na stratę punktów w jakości sprzedaży.
Można nas narazić poprzez błędne zinterpretowanie bota Allegro w kontekście tego, że miniatura nie ma białego tła na przykład, tak?
Dokładnie tak.
No i warto też pamiętać o największym przestępstwie, jakie można popełnić w kontekście miniatury na Allegro, czyli umieszczenie własnego logo na miniaturze.
Dokładnie. Zdecydowanie lepiej pokazywać logo, jeżeli mamy taką możliwość na naszym produkcie, tak? Czyli w przypadku producentów butów uwidocznić to logo na samym produkcie, a nie doklejać je specjalnie do zdjęcia.
To nie przejdzie.
Niestety.
Dziękuję.
Proszę bardzo.